Magda Gessler zachwyca się genami. Internauci mają inne zdanie. Każdy widzi, co chce. Magda Gessler rozpaliła sieć do czerwoności. Słynna restauratorka trzeciego października opublikowała na swoich profilach w mediach społecznościowych rodzinne zdjęcia, które miały pokazać niezwykłą siłę pokoleń i kobiece podobieństwo w jej rodzinie. Chociaż sama była zachwycona efektem, internauci widzą to zupełnie inaczej. Magda Gessler rozgrzała internet. Gwiazda kuchennych rewolucji podzieliła się w sieci wyjątkowym zdjęciem swojej córki Lary i ukochanej mamy, zachwycając się siłą kobiecych genów. I choć sama nie kryła wzruszenia i napisała, że mało nie zemdlała z zachwytu, internauci szybko sprowadzili ją na ziemię. Magda Gessler nie kryje wzruszenia. Mało nie zemdlałam. Magda Gessler, znana z emocjonalnych wpisów i barwnego języka, tym razem pokazała wyjątkową dla siebie fotografię. Na kolażu zestawiła zdjęcie swojej mamy z wizerunkiem córki, Lary Gessler. Mało nie zemdlałam, po raz pierwszy zobaczyłam tak ogromne podobieństwo mojej córki do mojej ukochanej mamy, siła kobiet, geny są niesamowite, napisała wzruszona restauratorka. Zdjęcia wywołały burzliwą dyskusję. Sama Magda nie kryła dumy z kobiecej siły w swoim rodzie i była przekonana, że podobieństwo Lary do jej mamy jest oczywiste. Burza pod wpisem Magdy Gessler. Każdy widzi, co chce. Entuzjazm Gessler nie udzielił się jednak internautom. Pod jej postem pojawiła się lawina komentarzy podważających jej spostrzeżenia. I nie były to delikatne uwagi. Lara w ogóle nie jest podobna do pani ani do pani mamy, napisała jedna z obserwatorek. Mama miała okazalszą twarz. Lara jest bardzo chuda, dlatego nie są podobne, choć układ brwi i nosa ma po babci, zauważyła kolejna. No raczej nie, ale matka zawsze inaczej widzi swoje dzieci niż ludzie postronni, czytamy w innym komentarzu. Przeszły kuchenne rewolucje. Miało być tylko dobrze. Przekazano tragiczną wiadomość. Nie zabrakło też mocniejszych opinii. Kompletnie niepodobne. Zero podobieństwa. Co pani opowiada za głupoty? Lara wcale nie jest podobna ani do pani, ani do pani mamy. Wasze geny nie przeważyły, może pani tylko o tym marzyć.